Gwiazdy internetu.
Hej, postanowiłam, że zostanę gwiazdą internetu. Mam wszystko, czego potrzeba. Wspaniały, przyjazny charakter, błyskotliwe teksty, ładne włosy. Jestem do tego stworzona.
O, dobry pomysł, Courtney. To może być bardzo ciekawe.
Prawda, że tak? Bridget, chciałabyś zostać moją kamerzystką? Jasne! A o czym będziesz mówić, Courtney? Eee, em, em, e, e, em, nie mogę uwierzyć, że jeszcze tego nie wymyśliłam. Oj tam, co w tym trudnego. Oto gotowanie z Courtney. Na samym początku umieszczamy w mikserze wszystkie składniki. A teraz włączamy. Oto jazda z Courtney! Będę jeździć na rowerze. Trzeba pamiętać, by trzymać ręce na kierownicy przez cały... O! Uuu. Oto nauka z Courtney. Przed wami delfin butlonosy, który znany jest ze swej inteligencji i przyjaznego charakteru. Cięcie! Może róbmy recenzję zabawek? Niezły cel! To jest Tuśka Pluśka, lalka, którą karmisz, przytulasz i przewijasz. O, nie ma nic lepszego niż emocje towarzyszące opiece nad swoim dzidziusiem. Cięcie! Wrzucaj!
Hej, Courtney, a po co to nagranie?
Wrzucam je w internet i zostanę największym odkryciem roku.
Możemy pomóc?
Jasne, że tak. Nie wchodząc mi w drogę.
Słabo.
Przykro mi. Chodzi o to, że trzeba mieć odpowiednią ilość sprytu i internetowej charyzmy, żeby przyciągnąć jak najwięcej widzów. A wy tego nie macie.
Hej! Mamy charyzmę! Ziomek, co to charyzma?
Uwielbiam charyzmy! <laughs> Święty Mikołaj daje je pod choinkę.
Sprawdź, ile mam lajków. Dwanaście! Tak! Uwielbiam piąteczki!
Dwanaście to dużo?
Więcej niż wy byście zebrali.
To może zrobimy własne nagranie.
Tak! Będziemy mieli dwa razy więcej lajków!
O tak! A chcecie się o to założyć?
Okej, stawiam dzisiejszy podwieczorek, że będziemy od ciebie lepsi.
Stop, co?
Ale pamiętacie, że dziś jest budyń czekoladowy, tak?
A? Jesteś tego pewien?
No chyba, że nie macie w sobie charyzmy.
Do dzieła! Dalej, ziomek, nagrywamy.
Cisza na planie i... Akcja!
To nie będzie jakieś mega ciekawe.
Potrzeba więcej balonów. Tyle wystarczy.
Teraz to ja rozumiem. Akcja! Czemu tego nie przewidzieliśmy?
Sam nie wiem.
Dzieci, to wy wrzuciłyście do netu filmik, na którym Harold unosi się w powietrzu i odlatuje?
Ehm...
Bo ma trzy miliony lajków!
Jej!
Stop! Co? Trzy miliony lajków? Bridget, sprawdź, ile ja mam. Trzynaście lajków? Oj nie, znowu masz dwanaście.
Wybacz, przypadkowo nacisnąłem lajka. Dobra, oby tak dalej, chłopaki!
Piąteczka ze smuteczkiem? Nie będzie żadnych piąteczek, dopóki nie nagramy filmiku, który zdobędzie więcej lajków. Chodźmy.
Nie powinniśmy zająć się jakoś Haroldem? Halo! Halo!
Te dzieciaki mają super wielki talent. Są takie śmieszne i kreatywne i... I jest też Courtney.
I... Akcja! Cześć, internetofani! Dzisiaj zrobię test zabawy z dyńkowym księciem. Oczywiście można mu zmieniać oczy, usta i wszystko inne również, ale ja lubię go takiego z oczami i w ogóle. Cięcie! Gotowe! <gasps> Siedem lajków? Yeah! Piąteczka! Nie, Bridget! Siedem to źle!
O, wow! Zrobiłaś właśnie nagranie z Dyńkowym Księciem?
Na pewno masz całą tonę lajków.
Jest całkiem nieźle, dzięki. A wy, chłopaki, macie nowy filmik?
No. Patrz tutaj.
Akcja!
A, to wampiropesz! Rusza na łowy! O, tam! Właśnie kogoś namierzył i chyba zaraz przypuści atak!
A! Nie zbliżaj się do mnie, nietoperzu, ty! A! A!
Wow! I tyle? To wasz filmik? Okej, teraz czuję, że zyskałam nad nimi przewagę, no bo to było naprawdę straszne. I ile dostaliście za to lajków?
Hej, zapomnieliśmy sprawdzić.
Wrzuciliście właśnie filmik o ataku wampiroperza, który wywołał panikę, po której ludzie wykupili cały czosnek w nadziei, że zapewni bezpieczeństwo!
Tak, to oni. I nie chcę być wredna, ale...
Macie sześć milionów lajków!
Okej.
Oby tak dalej, chłopaki! Któregoś dnia zostaniecie sławni!
Piąteczka!
O, super! Piątka, chłopaki! Nie, idziemy! Ale ja uwielbiam piąteczki. Przybijemy piątkę, ale po tym, jak ich przegonię, bo mi się uda! Akcja!
Wow! Jak ja się fajnie odbijam! I tak należy się odbijać bezpiecznie w dmuchanym zamku. Subskrybujcie mój kanał, żeby otrzymać więcej zabawkowych porad. Gotowe, wysyłam! To nagranie na sto procent przebije filmiki chłopaków. Jest genialne!
O! Nagranie z dmuchanego zamku? Super pomysł, Courtney!
A zrobiłaś salto?
Uuu, to jest zabronione. Czytałam w instrukcji.
Czytałaś instrukcję dmuchanego zamku?
Tak, i mówi wprost zero salt, zero butów i zero misiów.
Akurat tych trzech rzeczy.
Owen, Jude, macie może więcej filmików? Uśmiałem się z tego ostatniego. Prawie tak śmieszne jak to z małpą, która wącha samą siebie. <laughs> A wy to macie pomysły.
My mamy nowy filmik! Ile lajków dostałam?
O, yy, dwadzieścia.
A, milionów? Tak!
Nie, dwadzieścia.
A, ale skakałam! I to kilka razy!
Dwadzieścia to nieźle. Tylko jakieś dwadzieścia milionów mniej od Owena i Juda. Więc tak, w porównaniu jest źle. Ale nie powinnaś się porównywać z osobami, które są od ciebie znacznie lepsze. Dzięki temu unikniesz wielu rozczarowań. Spróbuj!
Według mnie to dobry filmik. Bezpieczne używanie zabawki, tak jak napisano w jej instrukcji, nie jest nudne, prawda?
To jest ekstra!
O rety, będzie kolejny hit!
Yeah! Już!
Rzut dmuchaną piłką do kosza właśnie dostał osiem milionów lajków!
No bez żartów! I to ma być takie fajne? Ludzie to oglądają? W którą stronę zmierza nasz świat?
Ziomek, dlaczego chcesz zrobić nagranie na nasz kanał z Tuśką Pluśką?
Zaraz zobaczysz. Nagrywaj to. Wpadłem na pomysł, żeby dać jej wodę gazowaną zamiast zwykłej bez gazu i potrząsać nią, potrząsać aż do...
To było ekstra!
I dostała nowe imię, Tusia Chlusia.
<laughs> Pomysł bomba, ziomek! I już!
To było okropne i ludzie w życiu nie będą...
Tusia Chlusia dostała jedenaście milionów!
Juhu!
Okej, już nagrywam. A więc ludzie lubią nagrania, na których używa się zabawek w nieodpowiedni i niebezpieczny sposób. Więc bardzo proszę.
Czyli zrobisz salto?
Nie.
Będziesz żuć gumę?
Nie, o nie, ale mam na sobie moje buty i to wewnątrz dmuchanego zamku!
Ja nie jestem pewien, czy to...
Nie zdjęłam butów i odbijam się! Czy to właśnie chcecie oglądać, widzowie? O, o nie! Co ja zrobiłam? Skacz!
Hej, a co wy tutaj robicie?
To długa historia.
I... wyślij.
Wystrzelenie dmuchanego zamku w kosmos i odnalezienie kumpla, który zaginął kilka filmów temu, dostało dwadzieścia pięć milionów lajków!
Bum! Dostałyśmy więcej niż wy dwaj, a więc zabieramy wasze budynie. <laughs> Gratulacje, Bridget! Oficjalnie zostałyśmy gwiazdami internetu! Piątka!
Nici z piątki. Byłyście gwiazdami internetu. Wszyscy uznali, że to było zdecydowanie zbyt niebezpieczne i macie zakaz umieszczania jakichkolwiek nowych filmów.
O-o!
To może piąteczka byłych gwiazd internetu?